Przyglądać i personel, który, że tak powiem, nie spełni wymagań spółki z o o, będzie odchodził. Dzisiaj Państwo dostajecie szansę możliwości pracy wszyscy w spółce Tomaszowskiej Centrum Zdrowia. Ja myślę, nie będę zabierał czasu, pan minister może coś powie, może najpierw o bieżącej sytuacji szpitala pan dyrektor. Krótko, panie dyrektorze.
Panie Burmistrzu, Panie Starosto, Szanowni Państwo. Tak jak sobie szybko obliczyłem, to jest to siedemnaście miesięcy, kiedy rozpocząłem kierowanie tą placówką. I muszę powiedzieć, że na przestrzeni tego czasu i działo się i dobrze, i źle. Tak jak pan starosta tutaj nawiązał, ja może, może powiem to troszkę innym językiem. E, silne strony tej jednostki to są przede wszystkim w otoczeniu zewnętrznym i te silne strony, ja myślę, że wykorzystujemy bardzo efektywnie, co zresztą widać po tym, co zadziało się na terenie szpitala. Otwarcie oddziału intensywnej terapii, przede wszystkim stworzenie możliwości w terminie wypłacania wynagrodzeń, co się ostatnio dość rzadko dzieje w jednostkach w całej, w całej Polsce. Jest to bardzo trudne, bo trzeba przecież jeszcze i pochodne płacić przy, no jakby to powiedzieć, skromnych przychodach. No, jednocześnie muszę stwierdzić, że i załoga swój wkład miała, mianowicie wykonania, które pozwoliły nam na tyle dostosować przychody, aby od czerwca ubiegłego, ubiegłego roku zacząć bilansowanie szpitala. To oczywiście, proszę Państwa, nie wystarczy, bo taka jednostka powinna być przede wszystkim dofinansowana i wzbogacona w bazie medycznej, w bazie technicznej, żeby móc rozszerzać swoje możliwości. Ale już w istniejącym kontrakcie te możliwości zostały poszerzone. Ja myślę, że przyszłość dla nas jest jak to słońce za oknem i myślę, że wszyscy będą mieli możliwość dołożenia tej cegiełki pod to lepsze jutro, jutro, które da no, większą pewność i większe zadowolenie z pracy.
Państwa bardzo serdecznie. Wiem, że jesteście oderwani od swoich bieżących działań, pracy, a zwykle przed południem jest, jest tej pracy sporo, szczególnie w piątek, przed weekendem. Dlatego krótko chciałem z Państwem porozmawiać, powiedzieć o paru kwestiach, które myślę są interesujące, dlatego że podejmowaliśmy na posiedzeniu ścisłego kierownictwa w środę do godziny dwudziestej te decyzje i one praktycznie od wczoraj są wdrażane na razie medialnie. Oczywiście całe opracowania są przygotowane, ale zaraz wrócę do tego Faktu. Otóż ten szpital miałem okazję wizytować jako dyrektor Wydziału Zdrowia i Pomocy Społecznej, to było parę lat temu. I muszę powiedzieć, że nie było wtedy takiego O J O M-u, nie było takich warunków i pamiętam, że ta infrastruktura wewnętrzna była znacznie gorsza niż jest w tej chwili, to co, to, co tu jest, miałem okazję zobaczyć. Czyli na pewno tutaj te działania przez lata jednak doprowadziły do tego, że, że jest nieco lepiej. Zdaję sobie sprawę, że ogromnym problemem jest fakt tego zadłużenia, które no, praktycznie ciąży nad szpitalem. I jest to oczywiście pomyślne, że w wyniku programu bezpieczeństwa i programu Ratujemy Polskie Szpitale, no, myślę, że około czterdzieści procent tej kwoty zostanie zdjęte przez budżet państwa, czyli de facto spora część zadłużenia, ale może i więcej. Dlaczego? Dlatego, że program bezpieczeństwa w ramach tego programu Ratujemy Polskie Szpitale polega na tym, że rząd zdejmuje wszystkie zobowiązania publicznoprawne w stu procentach. Natomiast daje szansę wykazania się dyrektorom, organowi założycielskiemu w negocjacjach z tymi wierzycielami, którzy no, stoją po stronie tych zobowiązań cywilnoprawnych, że na przykład umorzenie odsetek spowoduje, że taka kwota, jaka zostanie umorzona przez wierzyciela, taka kwota zostanie do szpitala, znaczy już wtedy do starostwa dostarczona przez budżet państwa. Żeby
Dziękuję, panie ministrze. Ja tylko jeszcze gwoli uzupełnienia, bo pan minister mówił o, o polityce makro, czyli w ujęciu ogólnokrajowym i jakby pokazania na mapie Polski województwa łódzkiego, które jakby ma, miało mniejsze możliwości finansowania swoich usług dla swoich pacjentów. To ja powiem, że na tej mapie, gdzie województwo łódzkie gdzieś było daleko w sensie możliwości posiadania pieniędzy dla pacjentów, to jeszcze powiat tomaszowski w tym złym województwie był też na samym dnie. To się powoli zmienia, więc to, co pan minister mówi, ma dla nas wielkie znaczenie, dlatego że powiat tomaszowski ma dosyć dużą populację. Jeżeli